Witajcie kochani. Mam nadzieję, że z ciągami geometrycznymi radzicie sobie świetnie, a do mnie zajrzeliście tylko po to, żeby sobie przypomnieć, w jaki sposób korzystamy z własności trzech sąsiednich wyrazów ciągu. Tutaj omówimy sobie zadanie 15, które pojawiło się na maturze poprawkowej w sierpniu 2021. Polecenie brzmi: trójwyrazowy ciąg 2x18 jest rosnącym ciągiem geometrycznym wtedy. Tutaj zauważcie, że w odpowiedziach po prostu musimy wskazać, ile wynosi środkowy wyraz ciągu. No i tutaj oczywiście można sobie dopasowywać kolejno wyrazy i sprawdzać, czy ewentualnie dana odpowiedź może być tą poprawną, ale w zasadzie nie warto, ze względu na to, że w karcie wzorów macie fajny wzorek na trzy sąsiednie wyrazy ciągu geometrycznego. Przypomnę Wam szybciutko. Jest to an do kwadratu równa się an minus 1 razy an plus 1. I o co tutaj chodzi? An to nic innego jak środkowy wyraz ciągu, czyli jest to nasze x. Więc tutaj podstawimy sobie szybciutko do wzoru x kwadrat równa się an minus 1. An minus 1 jest to wcześniejszy wyraz ciągu niż ten enty, tak? Czyli u nas jest to 2. A n plus 1 oznacza wyraz kolejny po tym środkowym, czyli jest to 18. I szybciutko sobie obliczmy, ile to jest, ile wynosi x, czyli x kwadrat równa się 2 razy 18, czyli 36. No i tutaj zwróćmy uwagę, że w zasadzie mamy dwa rozwiązania tego równania, tak? Bo zarówno jak minus 6 do kwadratu to 36, tak samo jest z szóstką na plusie. No i to oczywiście tutaj nie ma problemu, ponieważ musicie wybrać odpowiedź z liczb dodatnich, ale w momencie, gdyby na przykład w podpunkcie A pojawiła się taka odpowiedź, że x jest równe minus 6, to tutaj kluczowe dla nas jest to, co jest w treści zadania. Tutaj zauważcie, że autor tego zadania wskazał na samym początku, że jest to rosnący ciąg geometryczny, czyli te wyrazy muszą po prostu rosnąć, tak? Czyli x równe minus 6 możemy automatycznie odrzucić, a poprawną odpowiedzią jest x równe 6 na plusie, czyli odpowiedź C. No i tutaj możecie w komentarzu dać znać, czy na pewno taką odpowiedź zaznaczyliście, a jeśli nie, to gdzie został popełniony błąd.
Dobrze, przejdźmy do zadania 16. Zadanie 16 nie dotyczy już ciągu geometrycznego ani arytmetycznego. Tutaj pojawia się trygonometria i jest to pewniak maturalny. Za każdym razem na maturze należy znaleźć kosinusa lub sinusa w zależności od tego, co było w treści zadania. W zadaniu 16 podano kąt alfa, który jest ostry, a sinus tego kąta wynosi 7/25, więc zapiszmy sobie taką daną. Sinus alfa równa się 7/25. No i tutaj mamy dwa sposoby na rozwiązanie tego zadania, bo ogólnie tutaj szukamy wartości cosinus alfa. Jednym sposobem jest skorzystanie z jedynki trygonometrycznej, ale wiem, że nie wszyscy lubią rozwiązywać równania, więc ja Wam pokażę fajny trik. Ogólnie w karcie wzorów posiadacie trójkąt prostokątny, który jest rozpisany dla funkcji trygonometrycznych. I w jaki sposób możemy z tych funkcji skorzystać? Tutaj gdybyśmy sobie umieścili kąt alfa, oczywiście jest to trójkąt prostokątny, więc kąt prosty też Wam zaznaczę. Odpowiednio w karcie wzorów będziecie mieli takie oznaczenia. Jedna z przyprostokątnych to A, druga B, a przeciwprostokątna jest oznaczana jako C. I wiemy z karty wzorów, że sinus alfa to jest A dzielone przez C. I w jaki sposób możemy z tego skorzystać? A no właśnie, w momencie, gdy sinus alfa jest dany, możemy sobie dla tego sinusa stworzyć trójkąt prostokątny o danych wymiarach, czyli A odpowiada siódemce, więc długość A wynosi 7, a długość C to 25. No i w zasadzie chcąc obliczyć cosinus alfa, potrzebujemy boku B, ponieważ cosinus alfa obliczamy ze stosunku B przez C, czyli przeciwprostokątną już mamy, zabieramy się za obliczenie długości B. Oczywiście korzystając z twierdzenia Pitagorasa, przypomnę wzorek a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. A kwadrat, czyli 7 do kwadratu, to 49 plus b kwadrat równa się c kwadrat, czyli 25 do kwadratu, co daje nam 625. I tutaj szybciutko sobie obliczymy, ile wynosi b kwadrat. B kwadrat to 625 odjąć 49, tak? Czyli b kwadrat równa się, i szybciutko liczymy, b kwadrat wynosi 576. I teraz pierwiastkujemy to równanie i z tego wynika, że B jest równe 24. Więc tutaj wpisujemy sobie na rysunek, że długość B odpowiada 24. Teraz możemy śmiało sobie wyznaczyć kosinus kąta alfa. Jest to B przez C, czyli 24 25. Czyli odpowiedź B. Moim zdaniem jest to w zasadzie najprostszy sposób na znalezienie brakującej funkcji trygonometrycznej w momencie, gdy kąt alfa jest ostry, ponieważ na podstawie funkcji, która jest dana, śmiało możemy sobie stworzyć trójkąt prostokątny, który odpowiada odpowiednio licznikowi i mianownikowi. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, w jaki sposób rozwiązujemy tego typu zadania za pomocą jedynki trygonometrycznej, piszcie w komentarzach, ja na pewno specjalnie dla Was nagram taki filmik. I mam nadzieję, że odpowiedź B to właśnie ta, którą na maturze poprawkowej zaznaczyliście.